Pracę w Sparcie rozpocząłem z początkiem lutego, kiedy to grupa ludzi pod, pod przewodnictwem Karola Pietrzaka postanowiła ratować Spartę, która była w bardzo dużym kryzysie. Zaproponowali mi pracę, na którą chętnie się zgodziłem. Udało się zaszczepić chęci do pracy też u, u, u chłopaków, tych wszystkich, którzy wcześniej tutaj w Sparcie grali.
Wchodzimy jedni na jedną bramkę, druga bramka i jest piłka ręczna, bramka głową.
Mamy tutaj bardzo dobre warunki do treningu. Powstała nowa grupa ludzi, którzy, którzy bardzo serio podchodzą do pracy w klubie. Mówię tutaj o zarządzie. Starają się stworzyć nam jak najlepsze warunki.
cztery zero, cztery zero.
Zaangażowanie tych ludzi, chęć pomocy w każdej sytuacji to jest, jest coś bardzo ważnego. Będziemy swoją grę rozwijali tak samo jak, jak zarząd sprawy organizacyjne klubu będzie rozwijał i myślę, że sukcesy przyjdą. Bardzo fajnie przepracowana poprzednia runda, poprzedni okres przygotowawczy poskutkował tym, że na wiosnę już byliśmy bezapelacyjnie najlepsi w tej lidze, wygrywając jedenaście spotkań, remisując jedno i przegrywając tylko jedno, jedno spotkanie na początku rundy z, z Wartą Sieraków. Rozbudziliśmy nadzieję wszystkich kibiców i, i, i sympatyków Sparty. Wszyscy już są pewni, że tak samo będzie jesienią. Ja jednak no nie, nie uważam, żeby, żeby to wszystko było tak proste i tak samo łatwo nam przychodziło. Okres przygotowawczy no nie przebiegał tak, jak, jak sobie zaplanowałem i, i jak sobie wymarzyłem. Dopadło nas kilka kontuzji, które, które już pojawiły się pod koniec poprzedniej rundy. Aczkolwiek wiem, że na tym szczeblu rozgrywek to, to, to i tak przepracowaliśmy jako jedna z lepszych, lepszych drużyn i, i, i powinno to przynieść spodziewane efekty. Chcielibyśmy awansować do czwartej ligi po takiej dobrej rundzie, aczkolwiek to jest tylko sport i różne sytuacje się zdarzają. Na pewno nie będzie łatwo do tej czwartej ligi awansować i, i, i nie, nie obiecuję, że to się stanie od razu w pierwszym roku. Jednak założyliśmy się, że w przeciągu dwóch lat chcielibyśmy ten awans uzyskać, a najlepiej, żeby to się stało od razu w tym pierwszym roku. Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich kibiców, sympatyków zaprosić, żeby obdarzyli nas dużym wsparciem i pomogli nam w tym celu, jaki jest awans do czwartej ligi.